Mam na imię Kacper i jestem lektorem angielskiego już od ponad 12 lat. Mam dziś dla Ciebie 10 idiomów, które sprawią, że Twój angielski będzie brzmiał dużo, dużo lepiej. A czym są idiomy? Cytując słownik PWN, idiom to wyraz, wyrażenie, zwrot właściwe danemu językowi. Wyrażenie to rozumiane dosłownie nie ma większego sensu. Jego sens jest przenośny i każdy język ma bogaty repertuar własnych idiomów. Jasne? No to super. Dziś poznacie 10 idiomów, których bardzo często używają native speakerzy. Zastanowimy się nad ich pochodzeniem, a także zobaczycie, jak można ich użyć w praktyce. Gotowi? Let's go! Zacznijmy od Hit the Road. No kto nie zna absolutnego hitu Raya Charlesa pod tym tytułem? Ale co oznacza tytuł tej piosenki? Hit the road, Jack. Uderzaj drogę? Uderzaj w drogę, czyli ruszaj w drogę.
Before you hit the road, a good bike check is in order.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Ruszaj w drogę, Jack, i nie wracaj tu więcej. Skąd ten idiom? Jedna z teorii jego pochodzenia mówi, że kiedy konie ruszają w drogę, uderzają kopytami w ziemię, czyli hit the road. Ciekawe. Zobaczcie, jak można użyć tego idiomu w praktyce. We should probably hit the road soon if we want to make it to the airport on time. Ok, teraz coś dla miłośników mocniejszych wrażeń. Naszym drugim idiomem jest bite the bullet.
Long. There will always be like a makeup artist who I know who will be like, "Don't do it, we have to cover them and we secretly hate you for it." But I think I'm gonna bite the bullet at some point because I really like them.
Gryźć kulę? No tak. Idiom ten oznacza to samo, co nasze zacisnąć zęby, a pochodzi z czasów wojny, kiedy to lekarze dawali swoim pacjentom kule, aby zagryźć je w czasie operacji. Bez znieczulenia. Auć! Zobaczcie, jak można użyć tego idiomu w praktyce. I know this breakup is going to be painful, but I just have to bite the bullet and get through it. No to skoro już jesteśmy przy takich lekko makabrycznych przykładach, to co powiecie na break a leg?
Who make me hopeful about the future of the performing and media arts. I know you're going to make it, all of you. Break a leg. Next.
Złam nogę? Niezbyt miłe życzenia. A jednak po polsku break a leg oznacza powodzenia. No dobrze, ale skąd się to wzięło? Nie do końca jest znana etymologia tego powiedzenia, ale jedna z teorii głosi, że pochodzi ono z branży teatralnej i ma związek z przesądnością. Ponoć aktorzy nie chcieli mówić powodzenia, by nie zapeszać i zaczęli mówić coś odwrotnego, coś, czego de facto swoim kolegom nie życzą. A oto, jak możecie użyć tego idiomu. I hope your performance tonight goes well. Break a leg. Kolejny idiom na dziś to get a grip.
Villain Jafar from Aladdin. Now I know Owen loves this puppet.
Jafar! Jafar! Get a grip!
który oznacza wziąć się w garść. Często słyszymy to wyrażenie, kiedy ktoś zachowuje się nerwowo lub chaotycznie. Zastanówmy się, skąd pochodzi to wyrażenie. Grip oznacza chwycić coś i faktycznie idiom get a grip oznacza uzyskać fizyczną, a w późniejszych czasach także emocjonalną kontrolę nad sytuacją i zacząć działać zdecydowanie. Jak tego użyć? You need to get a grip and stop freaking out. Everything will be okay. Czas na cut to the chase,
Now let me cut to the chase because I know my time is <laughs> running short.
który to idiom oznacza przejść do sedna sprawy. Często słyszymy to wyrażenie, kiedy ktoś mówi zbyt wiele i nie dochodzi do punktu. Zastanówmy się, skąd pochodzi to wyrażenie. Chase to pościg. Czyli co? Przetnij do pościgu? To wyrażenie wywodzi się najpewniej z niemych filmów, które zazwyczaj kończyły się pościgiem i oznacza przeskoczenie do najważniejszej i najbardziej emocjonującej części filmu, czyli właśnie tego pościgu. A jak użyć cut to the chase w praktyce? A na przykład tak. I didn't have long talk, so I cut to the chase and asked whether he was still married. Kolejny idiom na dziś to break the ice,
I shake some hands, I break the ice and make small talk about their backgrounds.
który to akurat jest bardzo podobny do polskiego i oznacza przełamać lody lub rozpocząć konwersację z kimś, z kim się nie znasz. Często słyszymy to wyrażenie w sytuacjach towarzyskich. Zastanówmy się, skąd pochodzi to wyrażenie. Break the ice pochodzi najprawdopodobniej z czasów, kiedy ludzie rozbijali lód na zamarzniętych rzekach, aby utworzyć przejście dla statków i innych pojazdów. A słyszeliście kiedyś ten idiom? Hit the hay?
Okay, now I'm ready to hit the hay.
Uderzyć w siano? No, to jest to samo, co po polsku uderzyć w kimono, czyli po prostu pójść spać. Często słyszymy to wyrażenie, kiedy ktoś kończy długi dzień i idzie do łóżka. Zastanówmy się, skąd pochodzi to wyrażenie. Hit the hay pochodzi z czasów, kiedy ludzie spali na sianie i faktycznie uderzali w siano, aby je wygodnie ułożyć. Jak użyć hit the hay w praktyce? I've got a busy day tomorrow, so I think I'll hit the hay. Kolejnym idiomem, na który chcę zwrócić Waszą uwagę, jest keep your chin up,
That you in particular did anything wrong. It just happens sometimes. So keep your chin up.
który oznacza nie poddawaj się lub głowa do góry. Często słyszymy to wyrażenie, kiedy ktoś przechodzi przez trudności. Zastanówmy się, skąd pochodzi to wyrażenie. Szczerze mówiąc, nie znalazłem żadnego sensownego wytłumaczenia tego idiomu.
Może Wam się uda? Koniecznie napiszcie w komentarzach. A przykład użycia? Proszę bardzo. Keep your chin up at the event tomorrow. You're going to do absolutely great and show everyone how it's done. A co powiecie na a piece of cake, który pewnie większość z Was już zna?
And with his trademark humility, finished it by saying it was a piece of cake.
Czyli co? Kawałek ciasta? W języku polskim też odnosimy się do kulinariów w tym przypadku, tylko u nas jest mniej smacznie, bo a piece of cake to po prostu bułka z masłem, czyli łatwizna lub coś prostego. Często słyszymy to wyrażenie, kiedy ktoś mówi o zadaniu, które jest bardzo proste do wykonania. Zastanówmy się, skąd pochodzi to wyrażenie. Jak zwykle teorii jest wiele, a jedna z nich mówi, że w Stanach Zjednoczonych w czasach niewolnictwa właściciele niewolników organizowali dla nich konkursy taneczne, w których nagrodą był właśnie kawałek ciasta. Było to postrzegane jako prosty sposób na jego zdobycie. Przykład? This math problem is a piece of cake. I can solve it easily. Ostatnim idiomem na dziś jest The ball is in your court, który to oznacza to samo co polskie piłka jest po twojej stronie.
In this election. And the ball's in your court. Are you going to vote? Are you going to vote for the right people?
Często słyszymy to wyrażenie, kiedy ktoś czeka na reakcję innej osoby. Zastanówmy się, skąd pochodzi ten idiom. Czyżby chodziło o grę w tenisa? Tak właśnie jest. The ball is in your court pochodzi od gry w tenisa, gdzie po uderzeniu piłki przeciwnik jest odpowiedzialny za jej zwrot. Przykład? I've given you all the information you need. Now the ball is in your court. No dobrze, to skoro piłka jest po mojej stronie, to proponuję, byśmy podsumowali wszystkie idiomy z dzisiejszego odcinka. Hit the road, bite the bullet, break a leg, get a grip, cut to the chase, break the ice, hit the hay, keep your chin up, a piece of cake, the ball is in your court. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dziś. Pamiętajcie, by zacząć używać idiomów w Waszych codziennych rozmowach, bo tak zapamiętacie je najlepiej. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jak zawsze, zostawcie swoje komentarze i zasubskrybujcie nasz kanał. See you next time!